Witajcie w kolejnym odcinku programu. Dzisiaj zrecenzuję naprawdę żałosną grę o taksówkach, czyli Super Taxi Driver 2006.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh.
Gra Super Taxi Driver to bardzo słaby symulator taksówkarza. Twórcą tej żałosnej gry jest Team 6, który zasłynął z takich shitów jak Manhattan Chase, F, S, R, Taxi 3, I, T, P. W grze jeździmy po dziwnym mieście i wieziemy ludzi do miejsc. Czasem oprócz wiezienia jest walka taksówkarzy, która jest bardzo prosta, a i wroga jest bardzo słabe. Teraz czas na oceny z neta. Gry online, 7,6 na 10, baza recenzji, PL, 1,5 na 10. Niestety nie znalazłem więcej recenzji tej gry, tylko screeny, dema, I, T, P. Oto menu tej gry. Jest Resume Game, czyli kontynuacja, nowa gra, multiplayer, który w żadnym stopniu nie przypomina go. To zwykła kampania. W opcjach możemy zmienić jakość grafiki, rozdzielczość, muzykę, dźwięk, I, T, P. Nawet na najwyższych detalach jakość grafiki rozpierdala na maksa, oczywiście żart. W menu też są napisy i wyjście. Gdy wybierzemy nową grę, mamy do wyboru jedną z trzech postaci, dwie fajne laski i owłosionego murzyna, który choruje na mózg. Oczywiście, te postacie niczym się nie różnią, tylko modelami. Szkoda. O, M, G. Patrzcie na to, kwadratowe kaczki, WTF. Po wyborze naszego bohatera pokazuje nam się film tutorial, który niczego nas nie uczy, tylko jeszcze bardziej wkurza, bo trwa 5 minut i nie da się go anulować. Teraz o chadzie gry. W lewym górnym rogu jest zebrana kasa, ilość pieniędzy, którą wygraliśmy we wszystkich misjach, a pod nim strzałka, która pokazuje, gdzie mamy się udać. W prawym górnym rogu jest czas do końca misji. W lewym dolnym rogu jest licznik prędkości, obrażenia samochodu i licznik nitra. W prawym dolnym rogu jest minimapka, ilość pieniędzy, którą mamy zebrać w misji. Ale teraz o grafice, która jest zjeba. Modele samochodów są ohydne i ciągle się powtarzają. Modele naszych klientów też są okropne i w ogóle nie przypominają ludzi. Tekstury są bardzo słabe. Widać, że twórcy nie przyłożyli się do tej gry. Jedyna rzecz, która ma bardzo ładną grafikę, to plakaty na chodnikach. Po prostu grafika jest gówniana. Kolejną dziwną rzeczą w tej chorej grze jest fizyka, lub jej brak. Czy w prawdziwym świecie zdarzyłoby się to? I to? A nawet to?
Oczywiście, że nie, niech spierdolą z tą fizyką na drzewo prostować banany, a nie tworzyć żałosne gry. Co dwie misje mamy taki jakby wyścig taksówek, czyli kto pierwszy dorwie klienta, ty czy twój wróg. A wróg jest bardzo prosty, nawet jak mu dacie wygrać, to i tak nie dotrze do miejsca pozostawienia klienta, nawet można odbić waląc w samochód wroga naszego klienta w ostatniej sekundzie i wygrać. Teraz powiem wam o audio. W tej grze w ogóle nie ma muzyki, co pogarsza ocenę audia. Szkoda, że nie dali, bo fajnie by było posłuchać jakieś fajne kawałki, ale z drugiej strony to dobrze, bo jak znam Team 6, to by dodało jakieś okropne ruskie disco polo lub dziadowy hip-hop. Odgłosy aut są dobre, nie są udane, ponieważ w niektórych sytuacjach nasz samochód wydaje chore dźwięki, ale posłuchajcie tego sami. Teraz ocenie gry. Kosztuje ona aż 20 zł. Dlaczego aż? Ponieważ inne kaszanki kosztują 5 lub 10 zł, a nie aż dwie dychy, więc to kolejny minus, ale z drugiej strony tańsze niż Władcy Much wrzód na dupie. A teraz czas na podsumowanie tego ścierwa. Gra Super Taxi Driver jest bardzo słabą grą, grafika jest żałosna, widać, że twórcy w ogóle się nie postarali, fizyka w tej grze nie istnieje, nie ma w ogóle grawitacji w tej grze, gdy walniesz w samochód odleci na 5 km, wyścigi taksówek są bardzo proste, gra nie ma muzyki, a dźwięk samochodu można przełknąć. Teraz czas na oceny końcowe. Grafika 2. Audio 2. Grywalność 1. Ocena końcowa 1,5. A w kolejnym odcinku żałosna gra FPS o nazwie Specnaz 2.